A propos wczorajszej sytuacji, to nie traktujcie tego jako bana, ja bardziej traktuję to jako pranka, jest to pro, po prostu takie nieporozumienie. Gość wykorzystał lukę, no, że nie mam partnera, tylko mam towarzysza na Twitchu i system rozczytał dużo zgłoszeń i z automatu przyznał tam bana siedmiodniowego niby. <clears throat> Za to yy, tam różne powody klikali, bo to wiadomo, że te zgłoszenia były takie, żeby cokolwiek kliknąć, żeby to po prostu tylko przeszło, żeby sprankować, zrobić robotę, zbanować i tyle. No i udało się, bo bez, bez tego partnera łatwo jest to zrobić. Aczkolwiek Twitch już wie, shot już jest podesłany, że, że kazał zgłaszać bezpodstawnie kanał. Kto, sami wiecie w sumie, ktoś komu, ktoś komu pękła noga na walce parę lat temu, ma ból dupy o to, że mam więcej widzów, znowu daje o sobie znać, no. No cóż, no a, ale ja tam nie zamierzam się z gościem wyzywać po kilku latach. Dla mnie po walce konflikt został zażegnany. Nie wiem dlaczego wczoraj odwiedził mnie ze swoimi tam e, jakimiś tam widzami e, na live i kazał zgłaszać kanał. No chyba chciał e, szukać atencji. No i co? I sprankowali, tak? Ban wleciał. <laughs> Ale będzie on zdjęty. No to na, ja bym mu, tak jak mówię, nie nazywam tego banem, tylko po prostu tym, że nie mam tego partnera, tylko towarzysza i strollował mnie, nie? Udało mu się, udało mu się.
Podaje mi kole, potem podaje mi wodę. Złoto świeci, no bo może zwykły człowiek będę Bogiem.